Witam bardzo serdecznie na kanale PrezesRadek i chciałem Wam przedstawić swój ciągnik, który obiecałem, że go pokażę. To jest Ursus C355. Nie wiem z którego roku, 70 któryś. Co do wielkich nie opowiem, bo wszyscy ten ciągnik znają, ten typ ciągnika. To jest 60, tylko że starsza. 55. Czeska kabina. Uzbrojony jest w taki oto, jakby to nazwać, no to wieżyczka. Na trzech takich, trzy węże są. Szyba wybita z tyłu <laughs> oczywiście. Wspomaganie jest na takim wałku. Tu jest wspomaganie. Od wału idzie napędowego. No i tak wygląda z ładowaczem. Ciągnik jest do odmalowania. Maska. Pod maską. 4 gary. Co do wielkich nie ma. Odpalę wam ciągniczek. Tu jest taki patent mojego taty. Wtyczka na 220, bo ciągnik ma zamontowaną grzałkę w kolektorze dolotowym. Jak jest bardzo zimno, to się odpala z prądu. No i co? Odpalimy sobie ciągnik. Sprawdzamy, czy jest na luzie. Jest na luzie. Trochę damy gazu. Niedużo. No i tu jest zapalanie. Musi se pochodzić, żeby się rozgrzał. Okręt tam już chodzi? Chodzi. Także niedługo będzie akcja talerzówka. Też coś się nagra. Dobra, gaszę. To by było na tyle. Reszta w akcji będzie pokazana.